Dzisiaj historia jest obecna w rozmaity sposób w naszym życiu. Ale dla nas najważniejsze jest to, aby pokazać, że społeczeństwo żyje historią. Po pięćdziesięciu latach chcemy powiedzieć, jak zmieniła się nauka historyczna. Co przez te pięćdziesiąt lat się wydarzyło. Chcemy postawić diagnozę, ale także zmierzyć się z wyzwaniami, przed jakimi polska nauka historyczna stoi. Ponad dziewięćset osób potwierdziło udział w naszym jubileuszowym dwudziestym Powszechnym Zjeździe Historyków Polskich. To jest fantastyczna frekwencja, dwukrotnie więcej niż na poprzednim zjeździe historyków. Odbędzie się pięć wielkich, fantastycznych paneli dyskusji. Pierwszy na otwarcie zjazdu to dziedzictwo Unii Europejskiej. Panel, w którym uczestniczą wybitni światowi historycy, którzy spróbują przyjrzeć się temu wydarzeniu z perspektywy europejskiej. Po południu będzie panel poświęcony historii kobiet. Historia Polski opowiedziana z perspektywy kobiet po raz pierwszy na zjeździe historyków. Te pięć paneli to podstawa zjazdu. Do tego dochodzą obrady w sekcjach, referaty już problemowe.
Chcemy porozmawiać o tym, co się, co nowego, jakie są nowe problemy, pytania badawcze. Na tym koncentruje się ten zjazd. Niekoniecznie, znaczy przede wszystkim nie na faktografii, nie odtwarzamy faktów, nie, nie, nie wprowadzamy tutaj nowych, nowych dat, czy nowych dat dziennych, czy miesięcznych, tylko chcemy zadać cały szereg nowych, nowych pytań badawczych.
Z kontekstu historycznego.
Mamy dostęp do archiwów, mamy dostęp do dokumentów. To pozwala nam weryfikować wiele spraw, to pozwala nam stawiać nowe hipotezy. I w związku z tym ta nasza obecność, wydaje mi się, że wpisuje się w tą wielką zmianę i dyskusję na temat roli historii w naszym życiu codziennym.
Gościem zjazdu będzie prezydent Andrzej Duda. I prezydent Andrzej Duda będzie miał swój program na zjeździe i program towarzyszący.
Kiedy patrzy się na dzisiejszą Polskę, kiedy patrzę na młodych ludzi, kiedy patrzę na rekonstruktorów, kiedy patrzę na komiksy o tematyce historycznej, kiedy patrzę na książki o tematyce historycznej, kiedy patrzę na filmy o tematyce historycznej, to wszystko, co dzieje się, co jest tworzone w Polsce, nie mam żadnych wątpliwości, że ta wielka moda na naszą historię, na to, co w niej rzeczywiście ważne i piękne, co w niej państwowotwórcze, co w niej przede wszystkim wspólnotowo twórcze, jest państwa zasługą.
Nie sposób się z tym nie zgodzić. Tym bardziej
Zjazd Historyków jest w szczególnym roku dla naszego miasta. Mamy, jak wszyscy wiemy, czterystą pięćdziesiątą rocznicę podpisania Unii Polsko-Litewskiej. Tutaj były obchody centralne z udziałem najwyższych przedstawicieli rządu, Sejmu. A tutaj również obchody realizowane przy pomocy, przy udziale miast partnerskich Lublina. Zjazd Historyków dopełnia tę rocznicę wielkimi debatami, które, co tu dużo mówić, są nam wszystkim potrzebne.
W Centrum Spotkania Kultur od środy do piątku odbywają się również targi książki historycznej, wydawnictw historycznych. Myślę, że coś ciekawego dla siebie znajdą nie tylko miłośnicy historii i zjazdowicze, ale również miłośnicy literatury w ogóle.
dziewiętnastego w Teatrze Starym będziemy mieli benefis Normana Daviesa. Profesor Davies kończy osiemdziesiąt, skończy osiemdziesiąt lat w tym roku i napisał autobiografię. Wydawnictwo Znak przyjechało z książką Sam o sobie. I to będzie wieczór autorski profesora Normana Daviesa. Będę miał zaszczyt prowadzić tą z nim rozmowę, po czym profesor będzie podpisywał swoje książki i będzie można nabyć tą autobiografię.
Zainteresowanie historią jest coraz większe. To jest fenomen. Te muzea i, i te aplikacje powodują to, że cieszymy się, że młodzi ludzie sięgają po historię, po historię według nowych technologii. Gorzej z książkami, ale wydaje mi się, że lepszy rydz niż nic, jeśli, <laughs> jeśli ty, tylko możemy nawet poprzez aplikacje mobilne, aplikacje różnego typu poszerzać swoją wiedzę z historii, a także dotknąć tej, tę historię, to jest bardzo dobrze.
Jeżeli chodzi o sam spektakl, Chcieliśmy pokazać pewną widokówkę z przeszłości. Chcieliśmy pokazać, jak wyglądali Rzymianie, jak wyglądała pierwsza profesjonalna armia świata antycznego. Zatem będziemy się odnosić do antycznych korzeni cywilizacji europejskiej. Dla nas, dla Stowarzyszenia Hellas et Roma jest to niezwykłe wydarzenie. Działamy na terenie Lublina od dwa tysiące pierwszego roku. Jednakże to będzie pierwszy raz, kiedy będziemy mogli się zaprezentować szerokiemu gronu odbiorców.